Voucher do Adidas.
Tak, i tam odbierałam ten pakiet w środę.
Mhm. Fajnie, fajnie.
No.
Coś jeszcze masz?
No i jeszcze zobaczymy, co tu mam. Słuchajcie. No i to właśnie ten mój numer, który muszę do koszulki. Słuchajcie, nie wzięłam koszulki. Stwierdziłam, że mam swoje koszulki. Wystarczy mi tylko medal.
A gdzie go powiesisz? Pokaż.
Ja tutaj gdzieś go powieszę. Myślę, że dolecę, że nie będzie żadnych kontuzji po drodze, a nie jakichś innych przygód.
No i tu mamy półmaraton, 2 godziny, pół godziny to jest twój rekord. A może zapiszmy teraz twój nowy czas? Może zapiszemy tutaj, że masz 54 lata i teraz będziesz wszystkie rekordy, żeby teraz ci to motywowało, żeby stawać się...
Nie. Nie, niech będzie tak, jak jest. Może później przemyślimy to.
Mhm. Ale moim zdaniem to jest dobry pomysł, no bo po co te rekordy, jak miałaś, nie wiem, 20 lat, 30.
Nie no,
Może ci to będzie bardziej motywować, jak tutaj napiszesz 54 i od tego roku będziemy wszystkie rekordy liczyć. Ja myślę, że to jest dobry pomysł.
może mi tak. No może, to jeszcze tak, to zaraz to możemy to zmodyfikować.
Możecie napisać w komentarzu, czy też tak uważacie, żeby poprawić rekordy.
Mhm.
No.
Tak, musimy to przemyśleć, tak.
Dobra.
Czy to jest dobra.
Będzie dobrze, piąteczka, sportowcu. Będzie dobrze. Będzie dobrze.
Trzymajcie kciuki, żebym nie dostała żadnych kontuzji i miała energię.
Będzie dobrze.